jawor24h.pl.
Rodło Granowice przegrało na własnym boisku z Konfeksem Legnica 0-3, pierwszą z bramek tracąc po rzucie karnym. O pomeczowy komentarz poprosiliśmy grającego trenera gospodarzy Roberta Gajewskiego.
W pierwszej połowie Konfeks was wypunktował, w drugiej właściwie kontrolował grę. Co można powiedzieć po takim spotkaniu?
No na pewno nie wiem, do momentu, kiedy padła pierwsza bramka, mecz myślę, że nie wyglądał w ten sposób, że Konfeks całkowicie kontrolował grę, bo mieliśmy też swoje sytuacje. No, padła bramka z rzutu karnego, bezmyślny faul. No i konsekwencji z rzutu karnego, no mówię, pada bramka. Potem druga bramka po paru minutach, tak naprawdę też nasz ewidentny błąd, brak komunikacji. Nie powinny takie bramki się zdarzać na tym poziomie. No i do przerwy jest 2-0, już ciężko się gra z takim wynikiem po pierwszej połowie, w drugiej połowie, no mówię już to musieliśmy postawić wszystko na jedną kartę. Nie udało się, no mówię, Konfeks tak, na pewno kontrolował grę, był zespołem lepszym i to trzeba powiedzieć szczerze. Co do nas, no mówię, kolejna porażka. Widać to, że no mówię, w ostatnich tygodniach nie trenują, u nas po 4-5 osób trenuje, no także niestety, ale bez treningu no nie da się zrobić. Nie da się zrobić dobrej gry, bo tak naprawdę ostatnie tygodnie to musimy się mocno zastanowić, czego my chcemy, bo bez treningu no niestety na poziom okręgówki to są za wysokie progi, trzeba trenować i każdy z nas powinien wziąć sobie to do serca i na treningach uczestniczyć. Będą ludzie na treningach, będą też wyniki, będą efekty, tak jak to było w poprzednim sezonie, czy jeszcze 2 lata temu. Co mogę powiedzieć? No jest mi smutno, bo no, przegrywamy kolejny mecz, no ale trzeba się podnieść. Mam nadzieję, że w końcu chłopcy zrozumieją, że bez treningu niestety nic się nie da. I liczę na to, że po prostu w kolejnych meczach będzie lepiej, będzie walka i będą jakieś punkty.
Czwarta porażka z rzędu. Teraz przed panem chyba trudne zadanie, bo trzeba będzie odbudować morale zespołu.
Znaczy no tak, bo jedna była z walkowerem tak naprawdę, bez gry. Co do morali, no na pewno kiedy się wygrywa jest fajnie, kiedy się przegrywa, no to mówię, trzeba się podnieść, pokazać charakter. Mówię, w ostatnich meczach, no jako zespół nie mam tego charakteru, mnie to bardzo boli. No ale nie ma co płakać, stało się, mówię, przegraliśmy mecz, trzeba wyciągnąć wnioski i mam nadzieję, że w szatni są mężczyźni, razem wszyscy za tydzień w Bieniowicach powalczymy o punkty. Nic innego nie pozostaje. Ja wierzę cały czas w ten zespół, bo niejednokrotnie udowadniał, że potrafimy grać, tylko po prostu musimy trenować na treningach, a bez treningów no niestety nic się nie zrobi.
Czego możemy się spodziewać przed kolejnym spotkaniem w Bieniewicach? Jakieś zmiany, czy to będzie tylko kwestia większej mobilizacji drużyny do większej walki na boisku?
Znaczy, co do zmian kadrowych ciężko cokolwiek teraz mówić, bo mamy 13 ludzi na ławce. Znaczy kadrowo 13 ludzi do gry zgłoszonych dzisiaj, no to jest dramat. Co do kadr zmian, ja myślę, że tutaj większość chłopaków potrafi grać piłkę, po prostu musi udowodnić to tylko w meczu i wrócić do tego, co kiedy grali, bo tego się nie zapomina. I będą może jakieś zmiany, ale to przede wszystkim zweryfikują, mówię, treningi. Wolę stawiać na tych ludzi, którzy teraz trenują, niż którzy są bez treningu, choć w ostatnich tygodniach no to ciężko wybrać takich ludzi. Niestety jest mi bardzo smutno z tego powodu, bo 3 lata jestem tutaj, ale czasami nerwy puszczają. Można naprawdę coś serce zostawia, przyjeżdża na treningi i widzi to, co widzi. Przyjeżdża 4-5 osób. Trzeba się ogarnąć, wziąć w garść. Mam nadzieję, że mocne słowa w końcu do nas dotrą i w kolejnych meczach będzie więcej osób na treningach, przede wszystkim na meczach będziemy dawać siebie więcej.